Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj policzymy od 0 do 10, a następnie od 20 do 100. Możemy zaczynać. 0, 1, 1 lew, 2, 2 słonie, 3, 3 krokodyle, 4, 4 hipopotamy, 5, 5 zeber, 6, 6 foczek, 7, 7 małp, 8, 8 nosorożców, 9, 9 wielbłądów, 10, 10 lisków. Świetnie. A teraz policzymy od 20 do 100. Możemy zaczynać. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. A teraz możemy pododawać i poodejmować. 2 plus 6 to jest 8. 9 minus 3 to jest 6. Dziękuję bardzo. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał Kreatywny Jump, jeśli Wam się film podobał. I jeszcze bym Wam tutaj chciał zaprezentować moją kolekcję cyferek. Proszę, to mam dużo cyferek. Oczywiście Wy też tu sobie możecie tak się pobawić cyferkami. Cześć!